Myślę, że tak jak wcześniej mówiłem, wiemy wszyscy, że kolega Edek jest z nami, natomiast nie ma jeszcze połączenia. Jeżeli w trakcie wejdzie, to dobrze, jeśli nie, to będzie uczestniczył po prostu przy pomocy telefonu, a żeby nie przedłużać, proszę Państwa, witam bardzo serdecznie wszystkich na siedemnastej sesji Rady Powiatu Świdwińskiego, zwołanej w taki troszeczkę nietypowy, przyspieszony sposób, ale jest to podyktowane tym, że wczoraj w godzinach przedpołudniowych otrzymaliśmy tu do biura Rady wniosek z zarządu powiatu, gdzie zarząd powiatu wnioskował o zwołanie sesji Rady Powiatu Świdwińskiego w trybie artykułu piętnastego ustęp siódmy ustawy o samorządzie powiatowym. I zwołanie tej sesji podyktowane jest koniecznością podjęcia uchwał w sprawie odwołania i powołania skarbnika powiatu świdwińskiego. O szczegółach może tutaj powiedzmy później pan starosta, a w tej chwili chciałbym wszystkich państwa bardzo serdecznie powitać. Witam również zaproszonych na dzisiejszą sesję wicestarostę, oczywiście członków zarządu, wiadomo, wszystkich państwa, panie i panów radnych, jak również zaproszonych gości w osobach Zdzisław Pawelec, wicestarosta, Mirosław Piesz, sekretarz powiatu, pani Karolina Karabasz-Kaszubska, radca prawny starostwa, pani Lucyna Miętek, dotychczasowy skarbnik powiatu i pani Anna Buniak, naczelnik Wydziału Finansowego. Proszę Państwa, w programie dzisiejszej sesji mamy bardzo krótki porządek. Jest to otwarcie sesji, które nastąpiło, sprawy regulaminowe, stwierdzenie kworum, następnie podjęcie uchwał. Jedna w sprawie odwołania skarbnika powiatu świdwińskiego, druga w sprawie powołania skarbnika powiatu świdwińskiego i oczywiście zakończenie obrad jako punkt czwarty dzisiejszej sesji. Ja w tej chwili chciałbym sprawdzić obecność wszystkich Państwa na dzisiejszej sesji i będę, tak jak to poprzednio, wywoływał Państwa po kolei. I w związku z tym proszę o wtedy informację, kto jest. Jerzy Anielski, wiadomo, jestem. Pan Sebastian Basiejko.
Obecny.
Widzę, że jest, tak. Dziękuję bardzo. Pan Jan Bronowicki. Jan Bronowicki, włącz mikrofon, Jasiu. Jest.
Jest.
Dziękuję bardzo. Pan Jacek Firmanty.
Melduję się. Dziękuję, miło mi bardzo. Pan Mirosław Majka.
Jestem.
Dziękuję bardzo. Pan Marek Makowski.
Jestem.
Dziękuję bardzo. Pan Stefan Myca.
Jestem.
Dziękuję ślicznie. Barba, pani Barbara Nowak siedzi koło mnie, więc widzę, że jest.
Jest.
Pan Daniel Nowak.
Dzień dobry, witam wszystkich. Jestem.
Jest, witam. Dziękuję bardzo. Pan Wiesław Partacz. No widzę naprzeciw mnie akurat. Dziękuję bardzo. Pan Krzysztof Pastuszka.
Jestem.
Witam serdecznie. Dziękuję. Pani Krystyna Pietras. Pani Krystyna Pietras.
Mikrofon.
Proszę włączyć mikrofon. Jeszcze raz pani Krystyna Pietras.
Mikrofon.
Wiem, że pani Krystyna była, bo widziałem niedawno.
Jest, jest widoczne, jest w lewym rogu.
Dobrze, dziękuję. Pan Franciszek Radziusz.
Jestem.
Dziękuję bardzo. Pan Ryszard Rozwadowski.
Jestem.
Jest, widzę, dziękuję bardzo. Pani Mariola Świątkowska-Kruk, widzę. Jest obecna, dziękuję bardzo.
jest.
Pan Rafał Terlecki.
Dzień dobry, jestem.
Również dziękuję bardzo. I pan Edward Wójcik. No jeszcze nie jest zalogowany, ale wiem, że jest.
jestem. jestem, ale Jestem.
Także jest wszystko dobrze. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, i realizując porządek dzisiejszej sesji, stwierdzam obecność wszystkich radnych, a, a w związku z tym jest kworum do podejmowania uchwał i wniosków Rady Powiatu. W związku z powyższym przechodzimy do punktu trzeciego, czyli podjęcie stosownych uchwał. I tutaj bardzo bym prosił pana starostę o przedstawienie uchwały w sprawie odwołania skarbnika powiatu świdwińskiego i uzasadnienia tego problemu. Także bardzo proszę, panie starosto, o zabranie głosu. Panie starosto, bardzo proszę.
Troszkę, proszę chwileczkę poczekać, uchwałę zaraz mi doniosą. Ale tak gwoli wprowadzenia, może uzasadnienia tych uchwał. Mamy taki czas, jaki mamy. Raz dynamiczne zmiany i prawa, i ustawodawstwa, różnych innych rzeczy, ale poza tym pani Lucyna Miętek, dotychczasowy pierwszy skarbnik, pierwszy skarbnik, tak, powiatu świdwińskiego, no, nabyła prawa emerytalne i postanowiła skorzystać z tego przywileju pójścia na emeryturę i nie dalej jak dwa dni temu złożyła rezygnację, przygotowuje papiery, dokumenty w zusie na, na przejście na emeryturę od dnia jutrzejszego, czyli dwudziestego dziewiątego marca. Stąd, e, przepraszam, maja tego roku, czyli no, na jutro. E, Stąd też no, nie byliśmy zaskoczeni. To, to też muszę powiedzieć. Było rozważane od początku roku, czy to w marcu, czy to po przedstawieniu i uzyskaniu absolutorium przez Zarząd Powiatu z wykonania budżetu za ubiegły rok, czy też na początku przyszłego roku, czy też z końcem tego roku, to, to już było na pewne. No i tak się zanosiło, że jednak to będzie końcówka, czy też początek przyszłego, końcówka tego roku bądź przyszłego roku, no ale tak jak mówiłem, prawo, prawo się dynamicznie zmienia. Uznała, że, no, że już czas na nią, żeby, żeby zdać tą funkcję właśnie w tym momencie, kiedy przedstawi wykonanie budżetu za dwa tysiące dziewiętnasty rok. No i na pewno będzie miała okazję przedstawiać ten budżet jeszcze, jeżeli pan przewodniczący pozwoli, na, na sesji i przecież to jest jej budżet i, i jej wykonanie będzie między innymi przez nią wykonanie. Stąd jest ta uchwała o odwołaniu z dniem dwudziestego dziewiątego maja pani Lucyny Miętek ze stanowiska skarbnika powiatu świdwińskiego. Wykonanie się powierza staroście powiatu świdwińskiego. A drugą, może od razu drugą uchwałę podejmę. W związku z tym, że nie byliśmy zaskoczeni, ale nie jest zaskoczona i, i, i przede wszystkim myślę, że pani skarbnik, która w służbach finansowych miała swoją uczennicę i taką prawie wychowannicę, panią Anię Buniak, dotychczasową naczelnik Wydziału Finansowego. Naczelnikiem jest od dwa tysiące siódmego roku, wcześniej od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku pracowała w Wydziale Finansowym. Ma odpowiednie wykształcenie, bo licencjackie ekonomiczne, magisterskie organizacji zarządzania, studia podyplomowe w rachunkowości, certyfikat księgowy, audyt i kontrolę wewnętrzną. Ja już nie mówię o różnych, różnego typu szkoleniach. Państwo przez te półtora roku, które jesteście w Radzie, a niektórzy są dłużej, byli dyrektorami, współpracowali, czy też samorządowcami, i jedną, i drugą osobę znają. Ja z całym I, i spokojem, ale i taką pewnością mogę przedstawić, zarekomendować właśnie w imieniu zarządu panią Anię Buniak do, na tą funkcję skarbnika powiatu, jakże, jakże ważną, jak, jak wiecie, w samorządzie powiatowym, ale nie tylko w samorządzie powiatowym. Stąd też ta druga uchwała o powołaniu pani Ani Buniak na stanowisko skarbnika powiatu świdwińskiego z dniem, pierwsze, z dniem pierwszego czerwca, czyli od poniedziałku przyszłego roku. Rozważaliśmy wcześniej, że być może ten miesiąc czasu, bo sesja będzie ostatniego czerwca, ostatniego dnia, znaczy czwartku w miesiącu czerwcu i, i no bez skarbnika też bywały sytuacje, że tam jakiś czas można było, tylko że nie przewidujemy, nie przewidzimy tego, co życie przyniesie, będzie potrzebna na przykład kontrasygnata i później państwa w trybie pilnym, tak teraz, chociaż nie zupełnie tak, ściągać po to, żeby zrobić te, te dwie uchwały, to myślę, że no, mijało się z celem, tym bardziej, że i tak wspólne komisje zwołaną przez szefową Komisji Budżetowej były i byliśmy, jesteśmy na miejscu i tylko przedłużyć o te obrady nad przyjęciem tych dwóch uchwał, to będziemy mieli formalnie i prawnie wszystko pozałatwiane. Czas na pożegnanie z panią Lucyną Miętek będzie, także spokojnie, nie wyrywajcie się tutaj na dół. Tort jest nieduży, <laughs> także nie starczy dla wszystkich. Ale serdecznie zapraszam, Sebastian i, i Rafał. No. Tak jak mówiliśmy, dzień przy, przy, przyspieszcie tylko o, o jeden dzień, nie w piątek, tylko tak. Panie Przewodniczący, to, to by było tyle. Przepraszam, że dwie, dwie naraz, ale to tak jedno z drugiego jakby logicznie wynika.
Dziękuję bardzo, ale głosowali będziemy każdą z osobna. A to słusznie pan starosta zauważył. Po prostu wczoraj wpłynął wniosek w związku z tym właśnie to, co właśnie zauważył pan starosta, że dzisiaj zbiera, zebraliśmy się wszyscy na wspólnych komisjach. Chciałem, żeby to po prostu, ponieważ w ciągu siedmiu dni taka sesja powinna się odbyć, w związku z tym nie było sensu, żebyśmy się powiedzmy w poniedziałek czy we wtorek ponownie spotykali. Dlatego też ten problem chcieliśmy załatwić już dzisiaj. I teraz mam pytanie do Państwa. Czy ktoś z Państwa chciałby w tym temacie zabrać głos? To bardzo proszę. Nie widzę, nie słyszę. W związku z tym przystąpimy do głosowania uchwały w sprawie odwołania skarbnika powiatu świdwińskiego. I tak, ja będę wszystkich Państwa wywoływał i pytał się, kto jest za, kto przeciw, kto się wstrzymał i tutaj sobie pozwolę tą rzecz zapisać. Jerzy Anielski, jestem za. Pan Sebastian Basiejko.
Pan Sebastian Basiejko.
Powiedz, bo pytałem się. Już sekundkę, bo chyba są jakieś problemy techniczne.
Rozumiem.
No głosowanie, tak? Jesteś za?
Tak, jest głosowanie. Kto jest za odwołaniem pani skarbnik?
Jest głosowanie. Czy jesteś za odwołaniem pani skarbnik?
Tak, jestem.
Za odwołaniem, tak?
Tak, jestem za.
Za odwołaniem, rozumiem. Pan Jan Bronowicki.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Jacek Firmanty.
A można być i za, i przeciw?
<laughs> Nie bardzo.
Bo szkoda pani. No to jestem za.
Czyli za, tak?
Tak.
Rozumiem, dziękuję bardzo. Pan Mirosław Majka.
Za.
Pan Marek Makowski.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Stefan Myca.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Barbara Nowak.
Z żalem, ale jestem za.
Dziękuję. Pan Daniel Nowak.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Wiesław Partacz.
Za.
Dziękuję bardzo. Pan Krzysztof Pastuszka.
Jestem za.
Dziękuję. Pani Krystyna Pietras. Pani Krystyna Pietras. Pani Krystyno, proszę włączyć mikrofon. Nie słyszę. Jeszcze raz. Pani Krystyna Pietras.
Dzwoń do Krysi.
Nie słyszę. Idźmy dalej. Pan Franciszek Radziusz.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Ryszard Rozwadowski.
Z żalem za.
Dziękuję. Pani Mariola Świątkowska-Kruk.
Jestem za.
Dziękuję ślicznie. Pan Rafał Terlecki.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. No i pan Zdzisław Edward Wójcik, przepraszam.
Jestem za.
Dziękuję ślicznie. I pan, jeszcze pani Krysia Pietras. Coś tam słyszę od informatyków, że się zawiesiła na moment. Momencik, zaczekajmy sekundkę.
Jestem za.
Pani Krystyno, głosujemy w sprawie odwołania skarbnika powiatu świdwińskiego i proszę o swój głos. Czy jest pani za odwołaniem, czy jest pani przeciw, czy wstrzymuje się pani od głosu?
Halo, słyszycie mnie państwo?
Tak, słyszymy.
Jest za.
Dobrze, dziękuję ślicznie, jest pani za. Zanotowałem. Dziękuję ślicznie. I proszę państwa, przystępujemy do głosowania nad drugą uchwałą w sprawie powołania skarbnika powiatu świdwińskiego.
Jak pan starosta przedstawił, ma to być pani obecny naczelnik Wydziału Finansowego i tak, pani Ania, Ania Buniak i w związku z tym, czy ktoś z państwa chciałby wobec tej uchwały jakiś głos zabrać i coś rzec na ten temat? Nie widzę, nie słyszę.
Pani Buniak mogłaby się przedstawić i parę słów powiedzieć.
Myślę, że za chwilę to nastąpi, bo chyba tam koło pana starosty siedzi pani Ania. Także, no ale czy teraz chcecie państwo zobaczyć panią Anię, czy, czy po głosowaniu? Panie starosto, proszę, niech się pani Ania pokaże nam wszystkim.
Podejść, bo przy stole siedzę. Nie idą szukać.
Nie, ona też ma włączoną, zdaje się, włączony. Aha. Małą sekundę.
Tak? Dzień dobry Państwu. Nazywam się Anna Buniak. Od, tak jak pan starosta mnie przedstawił, od dwa tysiące siódmego roku jestem naczelnikiem Wydziału Finansowego. Miałam okazję z Państwem na niektórych komisjach uczestniczyć, więc myślę, że Państwo mnie znacie.
Tak, tak.
Tak jak powiedział, wykształcenie odpowiednie mam. Poza tym doświadczenie, które zdobyłam przy współpracy z panią skarbnik, na pewno
No bo się
Tak. No, coś się, coś się na łączach dzieje.
Coś się na łączach dzieje. Momencik.
Dobrze, Pani Aniu, coś, coś przerywa na łączach. W każdym bądź razie myślę, że wszyscy Państwo widzieli Panią Anię, znają z komisji. W związku z tym dziękuję bardzo i jeśli nie ma żadnych innych uwag ani wniosków, to bardzo proszę, przystąpimy do głosowania i podobnie jak poprzednio, ja będę odczytywał nazwiska i bardzo proszę o wypowiedzenie się, czy jest się za powołaniem pani Ani na stanowisko skarbnika powiatu świdwińskiego, czy przeciw, czy też ktoś się wstrzymuje od głosu. Tak, Jerzy Anielski, jestem za. Pan Sebastian Basiejko.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Jan Bronowicki.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Jacek Firmanty.
Bo nie wiem, co to będzie.
za.
Dziękuję bardzo. Pan Mirosław Majka.
Jestem za.
Dziękuję. Pan Marek Makowski.
Jestem za.
Bardzo proszę wszystkich, którzy akurat nie zabierają głosu, żeby wyłączyć mikrofony.
Nie mam.
Pan Stefan Myca.
Jasne, że jestem za.
Dziękuję. Pani Barbara Nowak.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Daniel Nowak.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Wiesław Partacz.
Za.
Dziękuję bardzo. Pan Krzysztof Pastuszka.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pani Krystyna Pietras.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Franciszek Radziusz.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pan Krzysz- Ryszard Rozwadowski.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. Pani Mariola Świątkowska-Kruk.
Jestem za.
Dziękuję ślicznie. Pan Rafał Terlecki.
Jak najbardziej za.
Dziękuję bardzo. Pan Edward Wójcik.
Jestem za.
Dziękuję bardzo. A więc stwierdzam, że głosowało siedemnastu radnych. Wszyscy radni są za powołaniem na stanowisko skarbnika pani Ani Buniak. Dziękuję Państwu bardzo. A pani Ani, no, składam serdeczne gratulacje i myślę, że y, nie gorzej na tym stanowisku będzie się spisywała jak dotychczasowa pani skarbnik, prawda? Tym bardziej, że spod tej ręki właśnie wyszła. Także gratuluję wyboru i życzę owocnej współpracy z nami i na rzecz Starostwa Powiatu Świdwińskiego. Także na tym moglibyśmy w zasadzie dzisiejszą sesję zakończyć, ale jeszcze mam taki krótki komunikat do Państwa. Wobec tego, że co roku żeśmy przyznawali takie wyróżnienie honorowe za zasługi dla powiatu świdwińskiego. W tym roku wobec tej pandemii koronawirusa zawieszone zostało powołanie komisji opiniującej wnioski, a tym samym to wyróżnienie w tym roku nie będziemy przyznawali, bo powiem szczerze, nie wiadomo, jakie byłyby warunki w momencie ewentualnego wręczania. A nieładnie byłoby, żeby to gdzieś w ukryciu wręczać, powiedzmy, dawać i tak dalej. Także w tym roku myślę, że przemyślmy sprawę. Ja zresztą wcześniej sygnalizowałem również, żeby troszeczkę formułę przyznawania tego wyróżnienia zmienić, żeby ono nabrało takiej troszeczkę większej wagi i temat, myślę, do przyszłego roku, do przemyśleń dla każdego i coś, znajdźmy jakąś formułę, która by tą statuetkę naprawdę uznała ponownie, tak jak na początku było, za bardzo ważną, a nie, bo to się troszeczkę ten, ta statuetka, to wyróżnienie troszeczkę się spłaszczyło. A chciałbym, żeby to była właściwa ranga, zresztą myślę, że chyba my wszyscy. I na tym, proszę Państwa, dzisiejszą sesję, siedemnastą sesję Rady Powiatu Świdwińskiego uważam za zakończoną. Do zobaczenia na następnej sesji, być może już w normalniejszych troszeczkę warunkach, a nie online. Także dziękuję Państwu bardzo za uwagę, a wszystkim przy odbiornikach, czy to internetowych, czy, czy, czy powiedzmy telewizyjnych, wszystkiego dobrego życzę i dziękuję bardzo. Do zobaczenia na następnej sesji.
Do zobaczenia, do widzenia.
Dziękuję.
Do widzenia, dziękujemy.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.